Initiate blood purge! Coalition in massacre!
Tutaj się to wszystko zaczęło. I tutaj wszystko się zakończy. W sumie to nawet fajnie, że wreszcie to my zajebiemy tego głównego złego. No co? Naprawdę musiałeś to powiedzieć? No a co, nie taka jest prawda? Od dawien dawna to myśliwi załapują się na najbardziej epickie walki, a starcie z jakąś oszołomką wcale nie ma prawa przebić tej epickiej napierdalanki, która się zaraz tu i teraz wydarzy. Nie byłbym tego taki. Chwila, moment, doktor Langstrom, ach, panowie duchy. Może nam pan jakoś wytłumaczyć, co pan tu robi? Nie mam pojęcia. W jednej chwili siedziałem w tamtym hangarze, a zaraz potem ci żołnierze w maskach mnie porwali z nieznanych powodów. A, czyli zagadka wyjaśniona. Możemy wreszcie zacząć kopać tyłki? Zaczekaj no, przecież na czas przesłuchania PAE zaodstawiliśmy go agentom CIA. No cóż, jednak chyba nie łykniecie tego, czyż nie? Wątpliwe, doktorku, czy może raczej powinienem powiedzieć, Jan Krzanku? To trochę dalekosiężne wnioski, ale jeśli chcecie wiedzieć, to owszem, współpracuję z nieumarłymi wojownikami. No ale umówmy się, gdybyście nie wtykali nosa w nie swoje sprawy, nikt nie musiałby tutaj ginąć. Coś ty powiedział, ty zajebana kurwo niedomyta.
Watch out, the hangman come, and there's no point in running. Keep cool, the damage is done. You got another thing coming. I can't believe your world, I'd rather have it my way. Don't face reality, I'll never want it your way. No, nothing can save you. You're gonna be dead. I only hate you. I want to be sad. So much you wanna say, it's hidden in your head. No more that I can I feel like being had. Your silly words will fade away. You've got no future. You cannot feel the pain inside.
A to skurwysyny. Wszystko w porządku, Miller. To nie jest najlepsza pora na takie pytania. Nieźle nam dopiekli mimo naszej przewagi liczebnej. Chłopaki ze SAS odpadli. Mamy jakiś plan? Pozostaje nam jedynie wyjście awaryjne. Jesteś tego pewny? Musi być jakieś inne wyjście. Właściwie to jest jeden zawsze niezawodny plan. Po prostu im wpierdolimy.
Waiting for tomorrow when the sorrows disappear. Look into the future from the center of my fears. Only help me save me from the beast from down below. Shelter me from evil and the darkness of the cold.
Co ty odpierdalasz, debilu? W sumie dobre pytanie. Po co ta cała szopka z bombą i wielkim przewodniczącym Chin? W tych ciężarówkach nie było bomb, tylko magazynowana przeze mnie woda życia. A co do Shankuna, gdybyście tylko widzieli swoje miny, gdy daliście się nabrać na tą charakteryzację. I to tyle, żadnego przepraszam czy nawet spierdalać. Teraz to przynajmniej wiem, że tamten strzał w mordę otelem ci się należał. Gin przepadnij, zdychaj i spierdalajże na wieki wieków, amen.
Muszę przyznać, że nie doceniłam waszej czwórki. Byłam pewna, że do tego momentu wszyscy kopniecie w kalendarz. A ty powinnaś wiedzieć, że przetrwaliśmy gorsze rzeczy. W końcu masz wiarygodne źródło. No cóż, on już podjął decyzję. Wy jeszcze macie szansę uwolnić się spod szponów kapitalistów. Dobra, cichaj tam lewaku, bo strzelasz takimi banałami, że nawet ja się poddaję. A liczyłam, że jeszcze uda nam się dogadać. Ale skoro tak stawiacie sprawę, Katia, nie teraz Derek. Wracając, skoro chcecie wojny, to będziecie mieli wojnę. Katia, cholera Derek, o co chodzi? Spójrz w górę. Ło kurwa, czy to ptak, czy to samolot, wiecie. Szkoda, że nie załadowaliśmy tam napalmu, ale zajebiście by pachniało. Nie użyjemy niczego radykalnego, dopóki Frost jej pomaga. Kurwa mać, to już jest przesada. Chyba muszę was nauczyć szacunku. Najpierw zacznij od samej siebie.
He was once a wolf, roamed and never cared, never wished for death. Few of us can know with that certainty where we do belong. Death was always close, but he was so alive when he was walking out there near the edge of life. Then the change began, changing to a man. His soul was trapped inside. Ordinary man, waiting for his death. The wolf lay dead inside. Death was always close. He felt so alive when he was walking out there near the edge of life. They couldn't stand to see our spirit roam so free, so they condemned him to that ordinary life. See the blood and Believe, can you see the blood? And believe, as the dead shall grieve, it shall be. When you see the blood and believe, so shall it be me.
No i takie załatwianie spraw to ja rozumiem. Łoła ci goście to się z choinki wyrwali?
And belief they take from me.
Ała kurwa, co ty odwalasz, nawiedzona wariatko? Dołącz do mnie, że kurwa co? Razem podbijemy ten świat i będziemy nim rządzić. Po nasz kres. Nie jesteś głupi, więc mam nadzieję, że dostrzegasz możliwości, które za tym stoją. Spieprzaj wiedźmo, nie rozmawiam z komunistami. Cholera, został mi tylko jeden nabój. Roach, trzymaj się. No proszę, powinnaś wiedzieć, że altruizm nie zawsze popłaca, dziecinko. O nie. Roach, ja... Przepraszam. A kurwa mać. A, co ty wyprawiasz, Derek? Myślałam, że jesteś po mojej stronie. Nigdy nie byłem po twojej stronie. Po prostu czekałem na odpowiednią okazję, by wbić ci nóż w plecy i rozbić ten twój międzynarodowy bunt. Ale my wciąż możemy razem wiele osiągnąć. Pomyśl o tym, Derek, przestań już w końcu prać mi mózg. I tak to się na nic nie zda. Derek, ja cię kocham. Będziemy mieli dziecko. Zaraz, o czym ty mówisz? Dobra, odsuń się łajzo, bo widać, że nie umiesz tego załatwić jak prawdziwy facet. Pewnie nawet nie pozwolicie mi powiedzieć ostatnich słów, prawda? Wystarczy mi to, że wyczuwam od ciebie skrajne lewactwo, a ja lewaki tępię profilaktycznie, więc na mocy tegoż świętego granatu ręcznego zdezintegruj się, jeśli łaska.
I see the blood And believe. Can you see the blood? And believe. As the dead shall grieve, it shall be. When you see the blood and believe. Now you see the blood and believe. Can you see the blood and believe? As the dead shall grieve, it shall be. When you see the blood and believe, so shall it be.
Wybacz, Katio, ale tylko tak mogło to się zakończyć. Naprawdę jeszcze chcesz za tą ruską wiedźmą tęsknić? Przynajmniej dobrze jest znów mieć ciebie wśród swoich, Frost. Roach, jak się czujesz? Proszę, odezwij się. Dasz radę mu pomóc? Na pewno nie w tym miejscu. Musimy go zabrać do centrum miasta. No i co z nim? Na razie musi odpocząć, więc będziecie musieli tu przenocować, ale do rana powinien być już w pełni sił. Dzięki Bogu, to znaczy, tobie również dziękuję. To co teraz zrobimy? Decydujcie sami, ja już odpadam. Zaraz, że co takiego? Ledwo do nas wróciłeś i już chcesz odejść. Wcale do was nie wróciłem. Musiałem dołączyć do Katii, bo byłem pewien, że Ellen zginęła i nie miałem innego wyjścia, by przetrwać. Łudziłem się, że to tylko jakiś koszmar i szybko się wybudzę, ale potem ona kazała mi zabić niewinnych ludzi. O mój Boże. Od tej pory wiedziałem, że muszę jakoś się jej sprzeciwić, ale jeszcze nie wiedziałem jak. Pomogłem wam tylko dlatego, że już mam dość tego wszystkiego. Wojen, śmierci, ciągłej walki o przetrwanie. Ale przecież można to jeszcze jakoś naprawić. Nie wiem, może jakaś terapia. Nie Natalii, zabiłem bezbronnych cywili, których lata temu przysięgłem chronić. To nie jest jakieś zerwanie zaręczyn czy inna pierdoła. Splamiłem honor duchów i biorę całą odpowiedzialność na siebie. Nie mogę już dłużej utrzymywać z wami kontaktów, wiedząc, czego się dopuściłem. To niestety koniec naszej znajomości. Frost, zaczekaj, nie odchodź. Ellen, podjąłem już decyzję. Frost, kocham cię i żałuję, że nie dałam ci drugiej szansy. Nie, ja się chyba przesłyszałam. Wiem o tym. Żegnaj, Ellen.
Przepraszamy, Frost. I możesz nam to jakoś wytłumaczyć? To długa historia, ale tak skrótowo, to jeszcze za czasów, jak Jason robił rozpierdol, ja i Frost zbliżyliśmy się do siebie. A potem, jak rozwaliliśmy tą grupę ze złamanymi skrzydłami czy coś, on ze mną zerwał, bo pewnie narzeczona zaczęła go podejrzewać o zdradę. Byłam na niego wściekła, ale nadal podświadomie coś do niego czułam. Kiedy jednak poprosił mnie o drugą szansę, odmówiłam, bo chciałam dać mu nauczkę, by nie igrał z moimi uczuciami, ale teraz czuję, że źle postąpiłam. W sumie to chyba nawet Frost mi coś wspominał, że kręcił z kimś na boku, ale nie pamiętam, czy wówczas mówił o tobie, czy o kimś innym. Grinch, to nie najlepsza pora na takie żarty. No co, jakoś muszę odreagować faktu, że ta drużyna się rozpierdala, a ja nawet nie wyjąłem dynamitu. Dobra, ochłońmy, bo inaczej to i bez twoich wybuchów się wszystko rozpadnie. Okej, przenocujmy tutaj, a z rana, jak już Roach wyzdrowieje, wrócimy do bazy, a ja pójdę jeszcze po coś do jedzenia. Jasne, ja sprawdzę, jak Roach się miewa. No jasne, szefowo. Ech, te pierdolone poniedziałki.